Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a ja dla was w kolejnym odcinku z Desertopolis. Zaczynamy nowy odcinek, w którym mam nadzieję dojdziemy dzisiaj do końca, ale zobaczymy, czy nam się to uda. W każdym bądź razie zaczynajmy, bo już prawdopodobnie mam wszystkie itemy potrzebne mi do zrobienia wszystkich maszyn. Niestety absolutnie nie mam pojęcia, której maszyny powinnam mieć dwukrotną ilość, ale widzę, że tutaj... No nie wiem właśnie, to jest najgorsze z drugiej strony, no ale dobra, możemy zaraz to sprawdzić, bo jak sobie klikniemy na to, to będziemy mieli wypisane po kolei każdą maszynę. W tym przypadku potrzebuję mieć... Import, export, czyli to musimy zrobić dwukrotnie, czyli w tym przypadku możemy zrobić import albo... nie no, import, bo export to przekraftowujemy sobie po prostu, a import... A w sumie możemy zrobić obydwie maszyny, bo widzę, że tutaj tak czy siak jest to do zrobienia, więc tą maszynę i tą maszynę, okej. No to wszystko mamy zaznaczone. Jedyne, czego nie mam, to nie mam aktualnie pneumatic cylindrów. Pneumatic cylindry robi się w bardzo prosty sposób, więc nie będzie tutaj potrzebnego jakiegoś zamieszania. Potrzebuję takowych dużo, więc przekonajmy się w sumie, na ile mnie stać. Potrzebuję tak, mamy 2, 3, 6, to jest 8 i po 3, czyli to jest 14. Dokładnie tak, czyli tyle, ile zrobiłam, więc teoretycznie mamy wszystko. Gdybym miała nieco zaspany głos, to bardzo Was za to przepraszam, ale niedawno wstałam. I co tutaj się stało? Dlaczego nie mogę tego PCB użyć? Aha, bo jeszcze nie przekraftowałam go z kapacytorami i transmiterami, więc potrzebuję teraz to zrobić. Potrzebuję takowych 5 sztuk. Chyba tak. Więc wykraftujmy. To jest kolejną rzecz, którą po prostu zrobimy. Nie wiem, czy te PCB... Nie, PCB na pewno miałam, ale nie wiem, czy miałam zrobione te tranzystory i kapacytory, ale wydaje mi się, że w zeszłym odcinku to robiliśmy, więc teoretycznie żadnego problemu nie będzie. Potrzebuję czerwone szkło. Mamy szkło, ale nie mam barwnika chyba żadnego. Pomidor? Nie? O kurde, chyba nie mam żadnego barwnika, który by mogło odpowiadać za czerwone szkło. Chciałam jeszcze zobaczyć, czy gdzieś jeszcze potrzebuję tak owe czerwone szkło, ale kurde... No nie widzę, żeby gdzieś było czerwone szkło. Nawet nie mam tak szczerze buraków chyba.
Bo tego nie przerobię, więc trzeba będzie wyhodować buraki, ale czy ja w ogóle mam jakieś nasionko? Mamy, dobra. To nas ratuje, że mamy nasionko, które zaraz wyhodujemy. Oczywiście potrzebuję jeszcze mączkę kostną, żeby oczywiście wyrosnąć to bardzo szybko. Proszę bardzo, mamy buraka. Więc wszystko jest ok. Teraz tylko jeszcze zamknąć drzwi, no i przerobić tego naszego bureczka na coś bardziej przydatnego. Chciałam zobaczyć, czy mogę go przerobić na jakąś większą ilość, ale z drugiej strony, o, nie widzę, żeby coś takiego można było zrobić, więc po prostu wyłówmy go z tych itemów, choć absolutnie go aktualnie nie widzę. Beetroot. Mamy. Przerabiam na czerwony barwnik, oczywiście obtaczam szkło, żeby powstało go więcej w razie co. I teraz mogę robić kolejne maszyny. Przy okazji ja przypominam Wam o tym, żebyście zostawili łapeczki w górę i komentarze pod tym odcinkiem, a jeśli jesteście nowymi osobkami, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, byłoby mi z tego powodu bardzo miło. No i oczywiście hopper robię, ale hopper robię przez craftingi, żeby już nie wykraftowywać tutaj miliona rzeczy, to po prostu przez craftingi będzie dużo prościej. No i robimy ostatnią rzecz, czyli eksporter i importer. No i proszę bardzo, mamy prawdopodobnie wszystko. Będę potrzebowała jeszcze na pewno rury i to do ciśnienia. Gdzieś to tutaj było, gdzieś to widziałam, więc na bank to gdzieś musi być. Proszę bardzo, mamy to. No i teraz potrzebuję to jakoś ustawić. Będę potrzebowała najpierw importer, potem eksporter, potem będę potrzebowała jeszcze dwóch chestów, no bo ta maszyna odkłada bezpośrednio od chesta do chesta, więc zróbmy tutaj. No i chodźmy to ustawić. Nie ma tutaj nic skomplikowanego i mam nadzieję, że to po prostu zadziała. Ja sobie zrobię tutaj jedną przerwę od ściany. Tutaj mamy importer, który powinien stać tutaj i to nie w tą stronę, tylko tą. A on się sam ustawia tak jak chce, no to trudno, jak się tak ustawia, to niech się ustawia. Zaraz zobaczymy... Nie tutaj. Zaraz zobaczymy, czy to w ogóle zadziała. Mam takową nadzieję po prostu. Tutaj mamy eksporter, który też powinien być tutaj. Tu mamy chyba maszynę, która powinna być tutaj. Nie wiem. <laughs> W tym przypadku nie wiem. Chyba że... Tak, ta maszyna powinna być tutaj, a ta tutaj. I jeszcze nie mamy jednej rzeczy, o której zapomniałam, a mianowicie już Wam pokazuję, choć może uda się zrobić Tak. O, tego nie mamy. Zrobiłam wszystko oprócz tej maszyny aktualnie, co jest małym failem, bo potrzebuję do tego 3 PCB i tutaj jeszcze przerobić, więc ja idę aktualnie działać nad tym, żeby to zrobić i jak to zrobię, to po prostu do Was wrócę, bo ewidentnie potrzebuję zrobić co najmniej jeszcze 2 razy taki crafting. No i oczywiście po kapacitorów trochę i trochę tranzystorów, więc zaraz po prostu wrócę, jak ta maszyna będzie powstawać, no bo przy craftowaniu was to nie ominie. Dobra, powiem wam, że kiedy tam się robią nasze PCB, to ja bym chciała przejść do zbierania itemów, żeby stworzyć nasz Quantum Compressor. Tak jak powiedziałam, to będzie ostatnia rzecz, którą zrobimy sobie, jeśli chodzi o nasze questy. Do tego chciałam dotrwać, jeśli chodzi o jak działa Quantum Compressor, to ja wam po prostu pokażę, ale nie będę tego robić dalej, bo jest to dosyć skomplikowane, będzie to dosyć czasochłonne i jeśli ktoś ma wystarczająco czasu, to niech sobie po prostu to zrobi, bo to jest dosyć fajna zabawa, ale z drugiej strony bardzo uciążliwa ze względu na czas, który trzeba temu poświęcić, więc jeśli ktoś ma dużo czasu i pragnie skończenia tej paczki, to zapraszam do zabawy, bo to jest naprawdę fajna paczka według mnie. Naprawdę dobrze mi się na niej grało, wszystko było cudownie. Fakt po prostu tego, że ja nagrywając odcinki w pewnym momencie już nie mam tyle czasu, żeby nad tym siedzieć, zwłaszcza że nagrywam bardzo dużo innych serii i przez to gdzieś zatraca mi się ten czas. Musimy zrobić 4 nuggety i 6, 8 pejli. 8 pejli, dobra. 4 nuggety i 8 pejli. Oczywiście te 8 pejli to akurat mamy i nie chcę, żebyście zrozumieli mnie źle, że ja nie chcę nagrywać tej paczki, bo bardzo bym chciała ją dokończyć, w sensie skończyć po prostu, ale z drugiej strony, no sami sobie zdajecie sprawę chyba, że no takie kończenie tej paczki jest dosyć wymagające niestety, przez co nie zawsze uda mi się dociągnąć to do końca, a wolę po prostu zacząć dla was jakąś nową, ciekawszą paczuszkę. Jeśli w ogóle macie jakieś pomysły na dalsze przygody z Minecraftem, bo na pewno za tą serię wjedzie kolejny Minecraft, no to możecie dawać znać w komentarzu. Ja prawdopodobnie będę ogrywać sobie to Submerchant, tak się to się nazywa? Nie wiem, czy tak to się nazywa, ale ta druga jakby część Seopoli, czy trzecia nawet, to w to na pewno sobie pogramy, ale jeśli chodzi właśnie o paczki na odcinki, to jest już większy problem. No i musimy zrobić Matrix Ingoty. Tak jak widzicie, Matrix Ingoty to jest sporo zabawy. My na szczęście mamy Matrix Ingoty, więc nie będzie z tym zabawy. I bardzo dobrze zresztą. Mamy tak, mamy End Steel, mamy Crystal Matrixy, mamy Neutron Pile, mamy Neutron Nuggety. To są już 4 rzeczy z wielu, które potrzebujemy. Potrzebujemy 2, 4, 6, 8 tych i 8 diamentowych procesorów. 8 i 8. Niech one na spokojnie się craftują w takim razie. To będziemy już mieli. Potrzebuję jeszcze block of compressed iron. No to nie powinno być problemu z tym. Ale ile ich potrzebuję? Ktoś to wie? Też 8. To na pewno nas nie będzie stać. Mamy 6 i potrzebujemy w takim razie przerobić coś w naszym pressure chamberze i potrzebuję przerobić w tym przypadku iron. Wezmę sobie dwa staki, żeby na pewno mi go nie zabrakło. No i wrzucamy go tutaj, niech on się przerabia. Ja tutaj podbiję nasze ciśnienie i niech ten iron się przerabia, będzie fajnie. Czy on się tutaj pakuje? Pakuje, ale w jakiś dziwny sposób. Czy on się już wydostał? Nie, nie wydostał się. No to gdzie został pochłonięty ten iron, który miał tutaj wpaść? <laughs> A, nadal stoi, bo nie ma wystarczająco ciśnienia. No ogólnie tutaj te płytki się ładują i automatycznie idą też tutaj po prostu, więc kiedy one tylko się zrobią, no to zostaną tam właśnie wrzucone. Co jeszcze byśmy mogli zrobić? Czy ja coś... Aha, jeszcze te maszyny Impulse Hopper, to będziemy potrzebowali zrobić. Potrzebuję Hopper Alloy. Copper Alloy. Copper Alloy. Copper Alloy? Nie, nie mam tego craftingu tutaj. No ale dobra, czy ja w ogóle mam Void Chasing? To chyba będzie jeszcze problem, bo ja nie mam Void Chasina, tylko mam Chasina. A nie, to jest to samo. No dobra, to może nie będzie problemu. 4, 5 potrzebuję takich i nie mam aktualnie kratek Iron Barsów. Dobra, już mamy. I mamy 5 takowych maszyn, więc to mamy ze sobą. Co jeszcze potrzebuję do tych maszyn? Potrzebuję, no na przykład Stone Compound Gear, 10 ich potrzebuję, bo to podwójnie. Co jeszcze do tych maszyn potrzebuję? Potrzebuję Redstone Alloy Ingoty i właśnie te copper coś tam, to ciężko. Dobra, silikon potrzebuję i tego też potrzebuję tylko i wyłącznie 5 sztuk. I potrzebuję jeszcze tyle samo sztuk redstone'a. Mało mamy już redstone'a, więc przydałoby się go wykraftować. Ogólnie mogę chyba to zrobić? Mogę. To niech leci się przerabiać po prostu, choć tam chyba teraz craftingi zajęły kaktusy. I ten copper alloy, copper alloy, copper alloy, copper i silikon po prostu. Copper i silikon, więc potrzebuję takowych 20. Nie wiem, tak na szybko to liczę, ale 5 na każdą maszynę to 4 na każdą maszynę to 20, tak. Tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że się nie mylę. Dobra. I to wszystko leci do aloja. Robi się, więc fantastycznie. Zaraz zrobimy sobie te maszyny. Po tych maszynach pójdziemy, w sensie ja pewnie pójdę poczekać na wszystko inne, czyli na nasze PCB.
Głównie, bo tego oczekuję. No i co, i co, i co? Mamy to, mamy to, teraz mamy to i jeszcze potrzebowałam... Na coś czekałam. Na co czekałam? Na zrobienie tych maszyn i czekałam jeszcze na... No na te procesory i to chyba tyle, tak? Chyba nic innego tutaj już nie będziemy mieli oprócz tych 5. To potrzebujemy jeszcze tylko właśnie 4 Advanced Air Kompresory, czyli wytworzenie maszyn, których aktualnie nie posiadam i posiadać nie mogę ze względu na to, że właśnie ładują mi się PCB. Przepraszam za mój język albo za wszelkie przycinki dzisiaj, takie mózgowe, ale ewidentnie niedawno wstałam i jest ciężko. <laughs> Powiem wam, jest ciężko. Nagrywanie od razu po tym, jak się wstanie, jest ciężkie ze względu na to, że człowiek nie ma rozbudzonej tej mowy i to jest dosyć skomplikowane, ale mam nadzieję, że nie będzie z tym problemu. Nie wiem, dlaczego wykraftowałam tylko 2 hopery, skoro potrzebuję ich 5, więc zaraz jak te hopery się wytworzą, to będziemy działać dalej. Dobra, mamy wszystko. W takim razie pozostaje nam tylko stworzenie jeszcze tutaj całej machinerii odnośnie air kompresora i podłączenia do tego właśnie naszego ekraniku. No ale to tak jak powiedziałam, nadal potrzebujemy nasze PCB, które no nie robi się w jakimś zatrważającym tempie, przez co oczywiście trzeba chwilę poczekać. No ale to nie jest jakieś, wiecie, wyzwanie ogólnie. No plus jeszcze te właśnie nasze bloki, ale te bloki to też będę musiała chyba poczekać, choć nie. Teraz weźmiemy je wszystkie i będziemy mogli to wykraftować, czyli kompresor to jest. Już się wsadzają do naszego systemu i proszę bardzo, mamy 8, czyli wystarczająco aktualnie. No i tutaj przy okazji węgiel się przepala, to się robi, więc wszystko jest na swoim miejscu. Ja po prostu będę czekać. Dobra, już do Was wracam, więc witam z powrotem i zaczniemy już robić naszą całą machinerię ze względu na to, że chyba wszystko mam. Znaczy przekonamy się w trakcie oczywiście, ale tak mi się wydaje, że nasz ekranik jest gotowy na zrobienie go. Oczywiście nie pamiętam, do czego podpina się ciśnienie w tym przypadku, ale wydaje mi się, że albo do tego ekranika, albo tutaj do tej maszyny. Zaraz się to zobaczy. I tak, co tutaj potrzebujemy? Na pewno ciśnienia i to całkiem sporego i to tak, do tej maszyny podpinamy, więc zróbmy tak. Ja sobie zrobię jeszcze jeden air kompresor i mamy tutaj to, wsadzę go tutaj. Podpalę. A, no i wrzucę to, żeby w razie co wypuszczał to ciśnienie, a nie się przegrzewał i wybuchał, więc to mamy zrobione. Co tutaj jeszcze potrzebujemy? 3,5 bara, no program. Aha, dobra, no potrzebujemy wsadzić nasz program, który oczywiście tam zostawiliśmy. Tutaj mamy 35 bukietów plastiku. Bardzo, bardzo miło z tego powodu. I no tak, gdzie ja zostawiłam ten program? To może być skomplikowane, bo tak szczerze nie pamiętam. Absolutnie nie pamiętam. Nie, no tutaj nie. To tutaj? Tutaj też nie. No dobra, idę poszukać naszego programu, bo aktualnie i tak nie mam nic do roboty w momencie... A, dobra, tutaj jest. W momencie, kiedy tam się napełnia ciśnienie, no to absolutnie nic nie mam do roboty w tym przypadku, więc niech ono się napełnia. Już mamy prawie 2 bary, no i jest nasz program przy okazji. I teraz tak, żeby to zrobić, będę potrzebowała, już wam mówię, te rurki. Te rurki będę potrzebowała robić z jednego bloku of compressed iron. I ile tych rurek się tam robi? Rurek robi się 8. Ja do naszych kompresorów, tak, kompresorów potrzebuję jedną, więc jeden taki crafting powinien mi wystarczyć w tym przypadku. Ogólnie zauważyłam, że bardzo dużo ostatnio używam w tym przypadku, za co was bardzo przepraszam, ale wiecie, że jak coś się wkręci, to potem już nie ma odwołania od tego. Wezmę sobie 3 takowe bloki i zobaczymy, czy jak zostawię je bez ciśnienia, to one też zaczną przerabiać. Nie, chyba to się dopiero zacznie przerabiać, kiedy przebije 3,5 bara, więc jak przebije 3,5 bara, to po prostu do was wrócę, ale wygląda na to, że wszystko jest ustawione poprawnie, więc gdy tylko oczywiście zacznie maszyna pracować, to ja się włączam. Dobra, za malusią chwilę dokładnie maszyna zacznie nam działać, więc tak jak widzicie, mamy tutaj naszą maszynerię, która zabiera nam przedmioty i będzie je chować. Nie, bo ciężko się robi jakiekolwiek screeny, kiedy tutaj jest właśnie kolejna maszyneria, ale zaraz to się wytnie, tylko właśnie potrzebuję, żeby to doprowadziło ten przedmiot dokładnie w tamto miejsce. No i tak jak widzicie, ramię zabrało ze skrzynki, po czym będą się obracać kolejne maszyny, żeby działać nad tym dalej. Więc mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Zobaczymy zaraz. Bardzo w robieniu zdjęć przeszkadza mi tutaj ta pochodnia. No ale dobra, mamy ten nasz blok, z którego dalej będzie to przerabiane. Już wam pokazuję ze względu na co, żebyście wiedzieli. Ze względu na to, że to przerabia się na to, to będzie się przerabiać na to. I to po prostu jest ten proces pominięty w momencie, kiedy właśnie mamy dwie maszyny. Czy coś tutaj jest problemem? Nie. No problem. Wszystko jest. Więc czemu nic się nie dzieje? Ciśnienie? Jest. I to nawet już za duże. Czemu nic się nie dzieje? Dlaczego? Dlaczego na platformie jest coś i nic się z tym nie dzieje? Ewidentnie coś tu się chyba popsuło. A ja nie mam absolutnie pojęcia co. Dobra, już wiem, co się popsuło, a mianowicie tutaj był eksporter zamiast właśnie assembly laser. To postawiłam tam eksporter, który powinien być dokładnie w tamtym miejscu, żeby cokolwiek dalej działało. Więc te dwie maszyny trzeba było przestawić. Myślałam, że to jest eksporter, dlatego właśnie go tutaj usadowiłam, ale jednak okazało się, w sensie, no wiecie, myślałam, że To jest ta maszyna, a ta to, więc przez przypadek wzięłam zupełnie niepotrzebnie odwrotnie maszyny, a wcześniej były ogólnie dobrze. Tylko nie wiem, dlaczego ubzdurało mi się, że to jest assembly laser, a nie to. No ale cóż, bo na zdjęciu, z którego patrzyłam, jak to ustawić, to tutaj był ciemniejszy kolor, a tu jaśniejszy, dlatego właśnie zamieniłam wcześniej te maszyny. Ale tak jak widzicie, mamy nasze pierwsze... Mamy czy nie mamy? Mamy! Advanced Pressure Tube! Super! W takim razie to niech się wykonuje. Ja sobie dorzucę tu jeden węgiel ze względu na to, żeby ciągle było na full. Tak jak będzie ciśnienie się ulatniać, to już nie będę tego słyszeć, no bo nas tam już de facto nie ma. No i dobra, potrzebujemy zrobić air kompresory. Prawdopodobieństwo, że dokładnie nie będę miała piecyków, jest bardzo duże, więc mam crafting na to? Nie mam. Potrzebuję w takim razie wykonać, a że mamy bardzo dużo kobla, to wykonam sobie stack. No i super, w tym przypadku już nam na pewno wystarczy takowego. Słuchajcie, gdzie to jest, bo zgubiłam naszą maszynę. Dobra, wejdźmy sobie przez nią prościej, czyli to nie jest ten sposób. <laughs> Ale dobra, mamy to. Czy ja mam jakieś rurki? Jeszcze na pewno mamy jakieś rurki. Jak nie tu, to tu. I ile ich potrzebuję? Cztery? Chyba 4 ich potrzebowałam, żeby zrobić advance. Jeszcze na wszelki sprawdzę ten crafting. Tak, 4. Dosłownie tylko i wyłącznie 4. To tyle zrobię, co? Dobra, mamy to, więc teraz możemy zrobić Quantum Compressor i ta maszyna zakończy nam dzisiaj nasz odcinek. W sensie jeszcze tylko wam pokażę, na jakiej zasadzie on działa. A, dobra, on musi być podpięty do prądu, to po pierwsze, ale ja chyba nie mam absolutnie nigdzie już dostępu do prądu, więc pokażę wam na takim przykładzie łopatologicznym, że tak to nazwę. Czyli będziemy potrzebowali wrzucić tutaj, z tego co widzę, tak, na wszystko będziemy potrzebowali wrzucić Quantum Entangled Singularity, czyli coś, co wykonujemy z Singularity, wybuchamy tym TNT i mamy Quantum, ten taki surowiec, no nieważne. Tutaj potrzebujemy to zrobić w Matter Condenserze, który przekraftowuje nam storage dyskowy na właśnie nasze Singularity. Z tego co widzę, może być to nawet 64. To są po prostu dyski, które przekraftowujemy sobie, tak jak robiliśmy zresztą dokładnie te dyski, no to na tej samej zasadzie to działa, przez co potrzebujemy właśnie ten surowiec, jakim jest Singularity, i z tego dorzucając 64 itemy do środka, tworzy nam się Alloy Singularity i z tego będziemy potrzebowali tworzyć Infinity Listy. Na to prawie wszystko mamy, oprócz właśnie na przykład Neutrum Gira, a Giry to standard craftingu Ender IO. Te używaliśmy na przykład, te stone'owe, a reszta jest no praktycznie identyczna na zasadzie tworzenia tego. I co jeszcze tutaj było takiego? A, te kryształy. No i tak jak widzicie, te kryształy wypadają nam z przerabiania netherracku na cyjanitę. W sumie ja chyba nie wiedziałam, żebym je miała, ale chyba nie przerabiam ich w cyjanicie. Tak to można odmienić. Dokładnie tak? Czy nie? Tak, nie przerabiam ich w cyjanicie, tylko przerabiam je tutaj, a tutaj mamy po prostu tą specyficzną wodę, którą robiliśmy. A nie, tutaj przerabiam netherrack, czyli przerabiam go po prostu w lawie, zamiast przerabiać go w cyjanicie. No dobra, to by było w sumie na tyle. Ja już nie będę kontynuować odcinków z tego, choć z drugiej strony kusi, ale no byłoby to naprawdę ciężkie. Tutaj widzicie jeszcze crafting tego NDS Pearl, bo to też jest bardzo ważny składnik, jeśli o to chodzi. No i cóż, to by było na tyle dzisiaj. Ja tak jak powiedziałam, że ten odcinek może być troszeczkę krótszy i tak owy się stał. Jest troszeczkę krótszy, ale niezbyt. W sumie mamy 26 minut, czyli jest standardowy. W każdym bądź razie ja już dziękuję Wam, że byliście. Dziękuję, że oglądaliście. To jest zakończenie tej paczki i mówię to oficjalnie, więc mam nadzieję, że widzimy się już na jakiejś fajnej, nowej paczuszce. Jeśli chcecie mi polecić jakieś paczki, to proszę Was tylko o to, żeby one nie były długie i żeby nie były skomplikowane. I jeszcze jeden wymóg, żeby nie miały moda Drakonik. Nie lubię go, bardzo dużo jest z tym męczenia, więc jeśli wybieram paczki, to są one bez Drakonika, bo gra mi się po prostu przyjemniej i wygodniej. No i cóż, do zobaczenia. Pa pa!